Czasem jest taki dzień jak dziś, trochę mniej obowiązków, nie kują akurat w ścianie, możesz się zająć sobą albo swoją marką osobistą. A może marka osobista to jest twoja praca i tylko ta jedyna, nawet lepiej. Wchodzisz na Instagram i patrzysz na tych wszystkich ludzi, którymi chcesz być i scrollujesz, i scrollujesz, i scrollujesz. Scrollujesz i triumfujesz, tylko że nie, bo w pewnym momencie mówisz tak, to jestem ja, to jestem ja i takie będę miał foto. Ale co zrobić, jak nasza rzeczywistość nie wygląda jak u Petera? Nie ma szwajcarskich Alp w tle Himalajów albo Paryża z butikami. Co wtedy zrobić? Pierwszy sposób, najprostszy, ale też najmniej efektywny, najmniej ciekawy. Można po prostu wziąć i zrobić sobie selfie. To ja i to moja sypialnia, to ja i to mój balkon, to ja i mój sąsiad w oknie, to ja i moje osiedle. Uśmiechamy się, robimy bardzo naturalną minę. Natomiast ono nie do końca opowiada cokolwiek, albo jakąś historię, albo jest w stanie kogoś zaangażować, no bo kto tu co ma skomentować oprócz twojego psa, albo balkonu sąsiada, albo sypialni, jeśli ona jest na tyle fantastyczna. Druga opcja to trzy etapy, o których mówiłem kiedyś. I na każdym z tych etapów to zdjęcie można albo super poprawić, albo super zepsuć. Pierwszy to oczywiście zrobienie tego zdjęcia, tak? Zrobienie zdjęcia albo telefonem, albo aparatem, jeśli masz takowy. Drugi etap to jest jego edycja. Jeśli to zdjęcie wyszło fatalnie, to to zdjęcie zawsze też można podczas tej edycji poprawić. Jeśli ustawicie zły kadr, nie ma żadnej historii wokół tego i tak dalej, no to to zdjęcie nie będzie ciekawe. Można je poprawić w edycji, tak jak tutaj. Skadrować je odpowiednio, poprawić delikatnie kolorki, dać tam jakiś wasz ulubiony preset, dzięki któremu będzie ono wyglądało dobrze, jakoś tam rezonowało z pozostałymi, które zrobiliście kiedyś. Nawet jeśli to zdjęcie nie było zrobione zbyt dobrze na pierwszym etapie, zawsze jak widzicie można je poprawić na tyle, że się nadaje do publikacji, jest fajne. Trzeci etap, trzy, publikacja tego zdjęcia. Jeśli wszystkie te etapy sobie przemyślicie, to można się okazać, że w tym trzecim etapie, nawet jak poprzednie wyszły źle, można to zdjęcie uratować poprzez dorobienie mu ciekawej historii. Tła, jakiejś historyjki z naszego życia, która to zdjęcie obroni, nawet jeśli edycja i e, samo pstryknięcie nie poszło nam najlepiej. Ja na przykład wybrałem się do T K Maxa po to tylko, żeby stworzyć oczywiście zdjęcie na Instagram. Ale oprócz tych wszystkich ciuchów, które tu są, znalazłem coś takiego. Moment. Row.
I moja historyjka wokół zdjęcia będzie taka, że cały czas namawiam Wam, żebyście robili zdjęcia właśnie w formacie RAW, a nie J P G, żeby ono nie było skompresowane zarówno w telefonie, jak i w aparacie, żeby łatwiej się nam je edytowało. I za każdym razem to powtarzam. Dlatego historyjka wokół tego, że tu teraz siedzę, nagrywam dla Was, robię Instastory na Instagram wokół unboxingu tych wszystkich rzeczy, a wszystko na końcu tylko po to, żeby powiedzieć, że zrobiłem to, by pokazać Wam, że należy robić zdjęcia w formacie RAW. I to zarówno w zwykłej apce z telefonu, jak i tej preferowanej, czyli na przykład w aplikacji Lightroom, gdzie sobie klikacie, zaznaczacie, że zdjęcie ma być już w automacie z formatu RAW, tam ono się nazywa D N G, ale mamy jakąś historię wokół tego. To nie jest płaskie typu poszedłem do sklepu i kupiłem sobie koszulkę, patrzcie jaka ładna, biała. Zrób zdjęcie, przemyśl je, zrób wokół niego historię, przeedytuj i opublikuj w taki sposób, żeby stworzyć do tego jakieś tło, żeby kogoś zainteresować, a co najlepsze, w jakiś sposób zaangażować wokół całego tego procesu, bo poświęciłeś, poświęciłaś energię, więc już pokaż to światu, stwórz jakąś historię wokół tego. I to są te trzy etapy. Tak to wygląda. To jest oczywiście mój sposób, może macie lepszy, jeśli macie jakiś lepszy, to dajcie mi znać w komentarzu albo w ogóle napiszcie tu albo na Instagramie, co o tym myślicie. Ja myślę, że te trzy kroki za każdym razem, jak zabieracie się do stworzenia zdjęcia takiego właśnie jak moje, a inspiracja Petera McKinnona, zastanawiamy się, gdzie zrobię zdjęcie, jak je przeedytuję i jeszcze jaką dorobię do niego historię, żeby całość się obroniła. To chyba tyle. Subskrybujcie, jeśli Wam się podoba. Pa!